Siemanko, ja jestem Technokrata i witam Was w dzisiejszym Techniusie, właściwie Techniusach, bo dzisiaj postanowiłem, że wpadnę do Was z więcej niż jednym newsem, no bo jest kilka takich całkiem ciekawych, ale nie na gadanie o nich przez dziesięć czy piętnaście minut, zresztą o każdym temacie można gadać przez pół godziny, ale to jak się wiecie, spotkacie z ziomkami przy piwie, nie wiem, czy koniecznie chcecie słuchać z mnie, jak gadam o czymś przez piętnaście minut, chociaż to, że oglądacie ten kanał, chyba świadczy o tym, że nieraz mnie słuchacie, bo ja lubię sobie pogadać, ale czasami wydaje mi się, że nie ma co przeciągać tematów, dlatego lecimy szybko z dzisiejszymi tematami. Pierwszym tematem jest to, że Gigabyte poniekąd potwierdza, oczywiście nieoficjalnie, a w jakichś tam przeciekach ze strony właśnie producenta, że R T X czterdzieści siedemdziesiąt dostanie dwanaście gigabajtów pamięci RAM, a czterdzieści sześćdziesiąt dostanie osiem gigabajtów pamięci RAM i <clears throat> czy też V RAM, zwał jak zwał. E, czyli tak jak być powinno, tak już powinno być w serii trzy tysiące, tam nie wiem co się podziało, że e, osiem miała trzydzieści siedemdziesiąt, dwanaście miała trzydzieści sześćdziesiąt, w sensie puf. A no ja wiem, że to jakby się nie skaluje i nie, nie jest to takie to same, że więcej pamięci, no to wiecie, większa wydajność, zdecydowanie nie, ale było to trochę dziwne, bo jakby przecież więcej pamięci V RAM to większy koszt wyprodukowania karty graficznej, a co za tym idzie większy koszt końcowy produktu, więc bez sensu moim zdaniem tak sztucznie dźwigać cenę trzydzieści sześćdziesiąt. Tutaj mam nadzieję, że będzie wprost przeciwnie i cena czterdzieści sześćdziesiąt, no moim zdaniem to ona powinna być na poziomie trzydzieści sześćdziesiąt. Mam nadzieję, że tak będzie. W sensie tu się nie powinno nic zmienić, bo też niestety, co już Wam mówiłem w niektórych przeciekach, no ta karta ma nie być tak naprawdę wiele wydajniejsza od trzydzieści sześćdziesiąt. Ona będzie prezentować dość zbliżoną wydajność. czterdzieści siedemdziesiąt tu jest inaczej, już o tym sobie rozmawialiśmy w tamtym tygodniu, było o tym z trzy odcinki, czy nawet cztery, nie, trzy chyba, o czterdzieści siedemdziesiąt, że tutaj wydajność będzie bardziej trzydzieści osiemdziesiąt, trzydzieści osiemdziesiąt Ti, to koniec końców zobaczymy. No, co prawda przy mniejszym poborze prądu, no ale mimo wszystko nie jest to taki wzrost, zwłaszcza że cena to ma być ponad siedemset dolarów. Już gdzieś tam usłyszałem ze sprawdzonych źródeł dostawczych, że tak powiem, które, które gdzieś tam moi widzowie posiadają, za co bardzo dziękuję, że no niestety ta cena czterdzieści siedemdziesiąt to na chwilę obecną jest ponad siedemset dolarów, czy bardziej siedemset, czy bardziej siedemset pięćdziesiąt, jak donosiły przecieki, no to o tym się jeszcze przekonamy, jak to trafi do sklepów, natomiast niestety wydaje mi się, że będzie to nie siedemset, a siedemset coś, więc bardziej te siedemset pięćdziesiąt, a zwłaszcza dla modeli niereferencyjnych, więc ta cena jest ceną wyższą niż cena trzydzieści osiemdziesiąt w dniu premiery, gdzie cena trzydzieści osiemdziesiąt, przypominam, jeszcze była całkiem niezła. Tam oceny serii trzy tysiące, jak one wchodziły na rynek, nikt się nie rzucał. Nikt nie powiedział, że te karty są kosmicznie wycenione. Wszyscy powiedzieli, okej, są wycenione spoko. Zwłaszcza taka trzydzieści siedemdziesiąt wyceniana na dwa tysiące trzysta złotych. Więc teraz jak dostaniemy sukcesora tejże trzydzieści siedemdziesiąt, która była wyceniana, ja wiem, że później te ceny, wyceny, a ceny rzeczywiste totalnie się rozjechały, natomiast była wyceniana na dwa tysiące trzysta, dwa tysiące czterysta, potem to wiecie, potrafiło być i sześć tysięcy za trzydzieści siedemdziesiąt, no bo wiecie, jaki mieliśmy okres czasu, same kryzysy. Natomiast teraz już na starcie dostaniemy z jakieś trzy i pół tysiąca za tą kartę graficzną i to jest wysoka, wysoka kwota. No koniec końców tutaj już powoli zaczynam studzić emocje po tych pierwszych filmikach, gdzie byłem taki wzburzony tymi informacjami. Teraz troszeczkę dopada mnie rezygnacja i takie poczekajmy, zobaczymy. Ale oczywiście o wszystkich newsach związanych z tymi kartami będę Wam donosił, podobnie jak dzisiaj doniosłem Wam o G D D R sześć X-ach w czterdzieści siedemdziesiąt i zwykłych G D D R sześć w czterdzieści sześćdziesiąt. No cóż, zobaczymy, jak to wszystko będzie działało. Tutaj mamy ten sam news. Mamy też informację o tym, że nadchodzą Raptor Lake i Refreshe i wiecie, to jest taka hmm, nie do końca dobra informacja, że wiecie, nie mamy Meteor Lake'ów nowych, ale mamy odświeżoną poprzednią generację. Natomiast ja widzę w tym drobne plusy, ponieważ yy, mamy nadal podstawkę L G A tysiąc siedemdziesiąt, gdzie jeżeli byłby to Meteor Lake, mielibyśmy już nową osiemnaście pięćdziesiąt jeden, czyli de facto wszystkie płyty główne wypuszczone teraz już z nowymi prockami by nie dały radę. A te Raptor Lake i Refreshe to będą usprawnione Raptor Lake'i. Ok, nadal to będzie proces Intel cztery, Intel siedem, przepraszam, czyli de facto dziesięć nanometrów od Intela, ale e, dostaną poprawiony ten proces. To będzie powiedzmy, że Intel siedem plus, tak? Kiedyś wszyscy się śmiali z tego czternaście nanometrów plus, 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 plus. Faktycznie ten proces jakby nie zmienia się jego nazwa, ale jest on usprawniany, więc tutaj mam nadzieję, że właśnie usprawnione procesory przyniosą nam przede wszystkim to, na co liczę, lepszą efektywność energetyczną i termiczną. I te procesory faktycznie mają być pod tym kątem zoptymalizowane, mają też dostać D L V R, czyli Digital Linear Voltage Regulator, taki koprocesor, właściwie taki mały chip, czy też, nie wiem, instrukcja to to nie jest, bo jest to fizyczna, fizyczna implementacja hardware'u w tym procesorze, która ma właśnie usprawnić zarządzanie napięciami w samym procesorze, przez to ma się to przełożyć na lepszy pobór prądu, lepsze zarządzanie energią i ja też mam taką nadzieję, że w efekcie też na lepsze temperatury, no bo to, co pod względem temperatur prezentują najwydajniejsze procesory z dwunastej i trzynastej generacji, to jest jakaś masakra. U konkurencji nie jest lepiej, ale jednak Intel tutaj, jeżeli chodzi o naprawdę gorące procesory, zwłaszcza dziewiątki, no bo i piątki, i siódemki to spoko, to jest naprawdę spoko, ale i dziewiątki z racji tego, że są wyżyłowane, one naprawdę są gorące. sto stopni to jest dla nich żaden problem w benchmarku. Oczywiście w normalnym użytkowaniu, na przykład tutaj teraz u mnie jest jakieś czterdzieści stopni, tak jak sobie śmigam po pulpicie, także i to jest czterdzieści stopni z wyłączonymi wentylatorami, bo mam tryb pasywny w tym momencie, one się nie kręcą, tylko pompka pracuje, więc pasywnie ten procesor śmiga sobie na czterdziestu do czterdziestu pięciu stopniach w przeglądarce. Dopiero po odpaleniu jakiegoś renderingu, jakiejś gry czy czegoś takiego, no to dopiero wentyle się odpalają i temperatury rosną w okolice sześćdziesięciu do siedemdziesięciu stopni w grach. Natomiast w benchmarkach to one wystrzeliwują w kosmos i pod tym względem przydałoby się to poprawić, no bo to nie chodzi tylko o same temperatury, bo jeżeli by to była kwestia tylko i wyłącznie temperatury, to jeszcze nie byłby taki problem, no bo wiecie, okej, odprowadzi nam to ciepło, podgrzeje nam pokój, no co prawda idzie lato, więc no nie jest to jakieś korzystne, ale samo ciepło powiedzmy nas tak nie rusza. Natomiast ciepło często powoduje throttling, a throttling już nas rusza, bo nie po to kupujemy wydajny procesor, żeby on się nagrzał i stracił swoją wydajność pod wpływem tej temperatury. To jest taki zamknięty krok. Procesor jest wydajny, przez to się grzeje, a jak się grzeje, jest mniej wydajny, bo się grzeje. Pff, czacha dymi. No ale cóż, tak to bywa, więc liczę na to, że to zostanie poprawione i dostaniemy po prostu fajny, przyzwoity, poprawiony sprzęt. I pamiętajcie, bo często patrzymy na takie sprzęty przez pryzmat tego, a po co mnie to, a na co mnie to, ja mam dziesiątą, jedenastą, dwunastą generację, nie będę tego upgrade'ował. Okej, ale jak ktoś dopiero teraz, nie wiem, przechodzi z czwartej, z piątej generacji procesorów Intela, z jakichś pierwszych Ryzenów, e, czy, czy, czy cokolwiek, buduje nowego kompa, no to on będzie się rozglądał za obecnie najlepszym produktem na rynku. Jeżeli takim obecnie najlepszym, czy też ciekawym produktem samym w sobie będą Raptor Lake Refreshe, no to na plus. Lepiej, żeby one były, niż żeby ich nie było i żeby były zwykłe Raptor Lake'i, jeżeli refreshe, załóżmy, że w tej samej cenie zaoferują nam po prostu lepsze osiągi. Będą po prostu lepszymi procesorami. Mam nadzieję, że w tej samej cenie. Po cichu na to liczę. No i na dodatek sama platforma da nam też niższy próg wejścia ze względu na obecność tych starszych płyt głównych, na których bez problemu jeszcze te refreshe odpalimy. No i ostatni news w tych newsach, który jest newsem mm, Mocno niestandardowym, ale na przykład osobiście mnie bardzo zainteresował. Już kilka dni temu o tym czytałem i ja osobiście jestem całkiem zachwycony, bo to jest Volkswagen I D dwa, de facto taki Golf elektryczny. Co prawda był elektryczny Golf i nazywał się e-Golf. Natomiast to jest teoretycznie, jeżeli chodzi o bryłę, mniejsze od Golfa, większe od Polo, ale w środku jest bardziej przestronny od Golfa. Większy bagażnik, więcej miejsca w środku, przez to, że bazuje na przepro-, przeprojektowanej platformie M E P, czyli takiej uniwersalnej platformie do tworzenia elektryków od Volkswagena. I powiem Wam szczerze, jak na przykład I D cztery czy I D trzy to są samochody elektryczne, które dla mnie są strasznie bezpłciowe i na przykład em, bliźniakiem do I D trzy jest Cupra Born. Co prawda nadal mi ten futurystyczny wygląd Cupry jakoś nie podchodzi tak mocno, to i tak jest dużo, dużo ładniejsza niż ta mydelniczka I D trzy. I D cztery no no jest nudne. Nawet byłem na jeździe testowej, tam nawet w środku tam jest taka bieda, że tragedia, taki macie malutki wyświetlacz. Jak tam są koszty po prostu cięte na wnętrzu tych samochodów, to jest po prostu głowa, głowa mała. Pamiętajcie, że w ogóle te wszechobecne tablety, y, takie coraz większe i y, ograniczanie przycisków w samochodach i sprowadzanie tego wszystkiego do tabletu, to jest absolutnie cięcie kosztów. Dużo taniej jest wyprodukować soft, który będzie sterował klimą, że wiecie, tam sobie wyklikacie, niż wyprodukować fizyczny panel. I tak jak kiedyś bardzo mocno jarałem się tymi dużymi ekranami w samochodach i nadal się jaram, ale nie kosztem fizycznych przycisków. Raz, że moim zdaniem są dużo wygodniejsze, dużo bezpieczniejsze, to są też e, no, prestiżowe bardziej, bo wbrew pozorom są dużo, dużo droższe niż tablet. Więc jeżeli macie fizyczne przyciski, czujcie prestiż. Jeżeli macie tablet, wiedzcie, że producent na Was przyoszczędził i to bardzo mocno, bo nie musiał przeprowadzać testów wytrzymałościowych, certyfikacji tych przycisków i tak dalej, i tak dalej. Ale my nie o tym, tylko o I D dwa, który będzie takim takim samochodem dla ludu elektrycznym, przynajmniej w teorii, bo w tym momencie on dopiero ma tam zadebiutować w okolicy dwa tysiące dwudziestego siódmego, ale to chyba I D jeden, a I D pięć miał w dwa tysiące dwudziestym piątym, z tego co pamiętam, debiutować w cenie dwudziestu pięciu tysięcy euro. Tutaj co prawda w artykule ja widzę jakieś dwadzieścia tysięcy euro, ale to chyba chodzi o I D jeden, czy jakieś takie elektryki, które mają być jeszcze bardziej budżetowe. Ten ma kosztować dwadzieścia pięć tysięcy euro, więc sto tysięcy złotych to nie jest mało, ale za samochód, który W L T P ma czterysta pięćdziesiąt kilometrów, czyli tyle co podstawowy model Tesli za dwieście tysięcy złotych. No i okej, pewnie nie jest to Tesla sama w sobie, nie ma autopilota i tak dalej, i tak dalej, nie ma tego prestiżu takiego prowajdera czy też głównej marki samochodów elektrycznych, jakim jest Tesla, ale ma zasięg, czyli to co najważniejsze, też chyba nie, nie mało osiągi, bo dwieście pięćdziesiąt koni, więc nie jest źle, w, za sto tysięcy złotych, no nie, niech to będzie sto dziesięć, sto dwadzieścia, do tego weźmy sobie dopłatę i za sto tysięcy bardzo fajny samochód elektryczny do takiej jazdy miejskiej, już nawet pozamiejskiej, będzie dostępny. No, powiem Wam szczerze, ten samochód dla mnie może być swego rodzaju przełomem. Tesla dąży do takiego przełomu, bo przełomem miała być Tesla Model trzy, że wiecie, elektryk dla ludu, tani, szeroko dostępny elektryk. I patrząc na to, jak często Tesla trzy jest kupowana, to faktycznie jest to elektryk, który no jestem takim w tym momencie entry modelem, ale, ale to jest ponad dwieście tysięcy złotych, to już jest segment samochodów, no powiedzmy premium, nie luksusowych, nie tak dalej, ale to jest segment jakiegoś Audi, B M W. Oczywiście nie mówimy tutaj już o silnikach wyczynowych, bo jeżeli chcemy dorzucić koni, dorzucić osiągów, no to ta cena zaczyna nam rosnąć jeszcze, jeszcze, jeszcze bardziej. Chodzi mi tu tylko o czystą klasę poruszania się. E, więc no, nadal jest to drogi samochód, a miał być to taki samochód, który, wiecie, będzie Volkswagenem, samochodem dla ludu, Tesla Model trzy, ale takim nie jest i Tesla cały czas zapowiada, że pracuje nad samochodem, który będzie jeszcze tańszy, jeszcze bardziej dostępny, a wygląda na to, że Volkswagen będzie tutaj wyprzedzał, jeżeli o to chodzi, Teslę, jeżeli swoje I D-ki wprowadzi, a wygląda na to wszystko, że wprowadzi przed Teslą, chociaż już widziałem też przecieki, jeżeli chodzi o tą tanią Teslę. No nie wiem, zobaczymy, jak ten rynek się będzie rozwijał. Ja na razie zostałem przy klasycznym y, silniku spalinowym, y, takim nawet całkiem srogo spalinowym, ale, y, ale jestem fanem elektryków, nie takim fanem, że wiecie, fanem bardziej jako gadżet, y, nie jako jakaś ideologia, y, która ma ochronić planetę, bo nad tym się nigdy nie skupiałem. Bardziej zawsze podobało mi się to, że to jest taka, wiecie, elektronika, że to nie jest takie... Nie, to, to jest, to jest coś pomiędzy motoryzacją a gadżeciarstwem, wiecie, samochód elektryczny i dlatego też interesuję się tym segmentem. No i ten, ten Golf elektryczny całkiem fajnie się prezentuje. Dobra, dzięki wielkie za dzisiaj. Zapraszam Was jeszcze na Technokrata Games, tam o C S ie dwa, o Counter-Strike'u dwa, który będzie zupełnie nową grą i to już wiemy prawie na pewno. O tym sobie porozmawiamy. Za dzisiaj Wam bardzo dziękuję, życzę miłego dnia, wieczoru, nocy, kiedykolwiek to oglądacie i do zobaczenia jutro w kolejnym filmie. Cześć!